Jacek Niemczyk, witam w programie Prawnik Radzi. Dziś w studiu mecenas Piotr Wachowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wypadki w pracy, nie sposób nie mówić o nich, nie sposób nie powracać do tego tematu. Jeżeli mamy wypadek w pracy, czy to znaczy, że należy nam się odszkodowanie?
Nie automatycznie.
Mhm.
Po płaceniu rachunków, po płaceniu pieniędzy, które się należą, tygodniówkę w każdym tygodniu, ewentualnie ktoś może się starać o to, o jakieś odszkodowanie. Także należy się, jeżeli ktoś się o to stara, a nie w każdym przypadku, ale
Kiedy będziemy wiedzieć, kiedy będzie ten moment, że możemy się starać o odszkodowanie?
no, można się starać o to już od razu, znaczy kiedy już jest wypadek, można się o to starać, ale trzeba poczekać, aż żeby skończyć sprawę o odszkodowanie, to człowiek musi dojść do takiego punktu, gdzie lekarz twierdzi, że sytuacja już się nie polepszy. To się nazywa tak zwane maximum medical improvement. I kiedy osoba już do tego momentu dochodzi, to wtedy można skończyć sprawę. Ale się starać o to można już od razu, można sprawę założyć wcześniej, ale żeby skończyć sprawę, to człowiek musi dojść do tak zwanego MMI.
I oczywiście to zależy od powagi wypadku, czy zostaliśmy poszkodowani bardzo, czy mniej. I wtedy ten moment rehabilitacji jest dłuższy do momentu, kiedy już lekarz wie, że to jest ten uszczerbek na zdrowiu, który spowoduje, że możemy mieć odszkodowanie. Tak to rozumieć?
Tak jest. Nie za każdą sprawę można dostać odszkodowanie. Także przykładowo musi być uszczerbek na zdrowiu. A uszczerbek
No właśnie, co to jest?
to znaczy to, czy ktoś nie może czegoś zrobić, co wcześniej robił, albo czy jest jakaś powiedzmy wada, że nie potrafi człowiek, nie jest taki silny, czy jeżeli jest różnica, jest tak zwany loss of use, jeżeli ktoś coś utracił na zdrowiu od tego, co było wcześniej przed wypadkiem.
To może dajmy kilka przykładów takich, żebyśmy wiedzieli, o czym mówimy.
Mamy złamana jest ręka i człowiek nie ma tyle siły w ręki, co wcześniej miał. Albo nie może podnieść, nie może robić tego, co wcześniej robił. Także przykład.
No właśnie, czyli nie może wykonywać tych czynności, które sprawiały, że dostało wynagrodzenie. I o tym wynagrodzeniu też dzisiaj porozmawiamy. Mówił pan, że nie, że każdy wypadek kwalifikuje się do tego, żeby odszkodowanie się starać.
Są wypadki, gdzie ktoś ma wypadek w pracy, ale nie ma żadnego uszczerbku na zdrowiu. Także przykładowo ktoś nadwyręży rękę i ta ręka wraca w 100% do normy, do tego, co było wcześniej. Także jeżeli nie ma żadnego uszczerbku na zdrowiu, który jest trwały, za to człowiek nie może dostać żadnego odszkodowania.
Czyli jak wraca do tego samego stanu zdrowia, które miał po wypadku.
Powiedzmy, są niektóre rzeczy przed wypadkiem.
Przed wypadkiem właściwie. Przed wypadkiem.
Przykładowo, jeżeli ktoś nadwyręży plecy, to jest wyjątek. To można skarżyć i jest automatycznie prawo twierdzi, że jest jakiś uszczerbek na zdrowiu i można skarżyć o odszkodowanie. Ale przykładowo tak, ma pan rację, jeżeli to, co pan powiedział sekundkę temu, jeżeli się kompletnie w 100% wyleczy, tak, to nie można skarżyć.
To się wyleczy nam po prostu wszystko. No ale najczęściej jest tak, że jednak coś nam się dzieje, że mamy ten trwały uszczerbek na naszym zdrowiu. Jak wtedy staramy się o odszkodowanie?
No, zakładamy sprawę, znaczy trzeba prosić o to, trzeba o to żądać. A jeżeli ktoś o to się nie stara, no, nie dostanie.
Zawsze potrzebny jest adwokat?
Nie zawsze, ale ogólnie ja nie mówię, fakt jest taki, że to jest w moim interesie, żeby tak mówić, okay? Ale z drugiej strony, jeżeli mam być uczciwy i mówić prawdę też, jest stwierdzone to, że ludzie dostawają więcej pieniędzy, którzy mają adwokata, niż ci, co nie mają adwokata. Także nie w każdym przypadku jest adwokat potrzebny. Są sytuacje, i coraz mniej tych sytuacji jest, co ja widzę, gdzie występuje ubezpieczenie do kogoś z jakąś ofertą, że chcą jakieś pieniądze zaoferować, ale to, co ja zauważyłem, te sumy są naprawdę zaniżone.
Czyli to jest ryzykowne oczywiście ubezpieczeniu, zależy na tym, żeby ta ugoda była no, jak najmniejsza, żeby jak najmniejsze pieniądze wypłacić, prawda?
Wiadomo.
No i jest sąd i sąd decyduje o tym, jakie jest odszkodowanie, jak to w praktyce działa, od czego zależy ta decyzja sądu.
Sąd patrzy na to po prostu, jaki jest uszczerbek na zdrowiu. Także mówiliśmy przed chwilą, jeżeli ktoś wraca do zdrowia, chciałbym coś wytłumaczyć, że to, że jeżeli ktoś wraca do zdrowia w 100%, ale przykładowo, jeżeli to była złamana kość, to według prawa ta kość nigdy już nie wróci do tego, co było wcześniej, dlatego że ona jest inna teraz niż była wcześniej. Także na co sąd patrzy? Jaki jest uszczerbek na zdrowiu? Co po prostu ta osoba nie może robić teraz, co robiła wcześniej? Jakie, no, po prostu jakie są problemy? Jakie to tworzy problemy w pracy czy oprócz pracy?
Często słyszymy o cierpieniu, o bólu, który no, zawsze towarzyszy rehabilitacji. Po wypadku czujemy się przecież bardzo źle, ale jak wycenić to cierpienie i ból, który przeżywamy?
Akurat w sprawach wypadkowych w pracy nie płacą za cierpienie i za ból. Także nie można żadnego odszkodowania dostać za cierpienie i za ból. Są sytuacje, gdzie faktycznie cierpienie może mieć wpływ w sprawie wypadkowej w pracy. Przykładowo, jeżeli przez ból, który ktoś ma, nie może wykonywać swojej pracy,
Czy głowa go boli?
no może nie głowa.
<laughs> Nie zupełnie tak.
No, powiem, że jest taka możliwość, że jeżeli faktycznie ktoś spadnie z dachu, z trzeciego piętra i ma Poważnie wstrząs mózgu taki, gdzie jest stwierdzone przez lekarza, że coś tam jest uszkodzone w środku i do końca życia będzie, może nawet ból głowy może mieć wpływ, ale...
Uśmiechamy się, ale to są bardzo poważne sprawy i najczęściej osoby, które no, zostały poszkodowane w wypadkach, cierpią, ale to odszkodowanie otrzymują za konkretne rzeczy, za części ciała na przykład, które są, specjalna tabela, o tym już kiedyś mówiliśmy i zdaje się, że nawet te ceny naszych kończyn i innych części wzrosły, to znaczy, że to dobry znak dla tych, którzy czekają na odszkodowanie.
Tak. Czy się zmieniło, tak?
Zmieniło się trochę.
Zmieniło się, tak.
Mhm.
Niedawno temu po prostu zmienili, każda część ciała podwyższyli sumę, ile ona jest warta.
Jak do tej sumy dochodzimy?
A do sumy ogólnej za sprawę?
Mhm.
Ok, bierzemy dwie rzeczy pod uwagę. Bierzemy średnie zarobki, ile ktoś zarabia, mnożymy to razy 60% i później bierzemy, to jest jedna część. Później z drugiej strony bierzemy część ciała, także przykładowo,
Czyli to są te wartości, o których mówiliśmy, które wzrosły.
tak, przykładowo jeżeli to jest ręka, powiedzmy, że ręka ma wartość maksymalna 235 tygodni i jest uszczerbek na zdrowiu, tak.
Mhm. A bo to w tygodniach liczymy, tak? Mhm.
I przykładowo powiedzmy, że bierzemy, że jest 10%, także 10% z tego jest 23,5 tygodni i później wracamy do tej pierwszej sumy, te 60% tej średniej tygodniówki, mnożymy te dwie sumy razem i wychodzi jakaś suma.
235 tygodni. Czyli to jest jakieś dobre równanie matematyczne, które no, wystarczy tego wzoru podać odpowiednie dane i wychodzi nam ta suma. To nie jest tak, że można tutaj te proporcje zmieniać. Jest 60%, jest 10%, są różne rzeczy.
Tak. 60% nigdy się nie zmienia, 10% się może zmienić, bo sprawa, jeżeli jest warta 10%, jest warta 10%, jeżeli jest warta 50%, jest warta 50%.
Mhm. A no właśnie.
I ile jest ręka warta, też się nie zmieni.
Bo to jest tabela odpowiednia tego.
I jest tabela. Ja teraz mówiłem o tej starszej sumie, te 235 tygodni, co teraz wymieniłem sekundkę temu, to teraz wzrosło.
Mhm. Mhm. A ręka mężczyzny jest tyle samo warta, co ręka kobiety?
Tak, absolutnie.
Dobrze, to przejdźmy do tego średniego zarobku, no bo to jest bardzo umowna sprawa. Wiadomo, że zarobki nam się bardzo często zmieniają, więc jak tu ten średni zarobek obliczamy?
Patrzymy od daty wypadku, rok wstecz i bierzemy średnią tygodniówkę. Także są przykładowo tygodnie, gdzie ktoś pracuje 50 godzin w tygodniu, są tygodnie może, gdzie ktoś pracuje 30 godzin w tygodniu. Musimy wziąć tą średnią sumę przez 52 tygodnie do tyłu.
Bardzo różnie się rozliczamy, bardzo różne, na różne sposoby wynagrodzenia otrzymujemy. Nie wszystko jest tak do końca udokumentowane, poza tym dochodzą nadgodziny i wszystkie te jeszcze dodatkowe sumy, które zarabiamy. Jak to wszystko wliczyć?
Jeżeli chodzi o nadgodziny, też liczymy tą sumę. Żeby dojść do tej średniej sumy, do tej tygodniówki, musimy też liczyć tak zwany overtime, nadgodziny.
Czyli dodajemy to wszystko, tak?
Tak, dodajemy z tym, że chciałem powiedzieć, że bierzemy tak zwane, to się nazywa straight time, także nie bierzemy nadgodziny, przeważnie powinny być płacone według prawa półtora razy tej sumy, ile jest na godzinę. Także jeżeli ktoś ma przykładowo 10 na godzinę, Za nadgodziny powinno być 15 godzin, 15 na godzinę, 15 lat na godzinę.
15 dolarów.
Jak liczymy tą średnią sumę, nie bierzemy tej półtora razy, tylko bierzemy tak zwany straight time, 10 na godzinę.
Rozumiem, no, po wypadku często no, mamy jakieś obrażenia, mamy często też blizny albo jakieś inne zwyrodnienia, no, które zostają nam całe życie. No niby nie szkodzą bezpośrednio na zdrowiu, ale szpecą i to są sprawy, które też mogą podlegać odszkodowaniu?
Absolutnie, tak. To się nazywa tak zwany disfigurement case. Także za tą bliznę zależy, w którym miejscu ona jest, jak bardzo jest widoczna. Można też, pomimo to, że blizna niekoniecznie jest jakiś trwały problem w środku, przykładowo, bo to jest tylko z zewnątrz, ale też można żądać odszkodowania za to.
Tak. Z zewnątrz. Jak szybko taka sprawa może być zakończona?
No wiadomo, na samym początku gorzej wygląda, także, ale według prawa trzeba, jeżeli ktoś ma taką bliznę, tak zwany disfigurement case, muszą czekać 6 miesięcy od daty wypadku minimum, żeby można było skończyć sprawę.
Sprawy wypadków w pracy, sprawy odszkodowania są sprawami złożonymi, także w każdym przypadku może być to sprawa bardzo indywidualna. Mecenas Piotr Wachowski przyjmuje bezpłatnie podczas swoich konsultacji w kancelarii przy Belmont i Central w każdy poniedziałek i czwartek po godzinie 5:30. Wystarczy podejść, zapytać. Oczywiście kancelaria również w Park Ridge, tam po umówieniu mogą Państwo konsultować się z mecenasem w tych i oczywiście we wszystkich innych sprawach. Panie mecenasie, dziękuję za rozmowę.
Ja też dziękuję.
Państwu dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejne programy z cyklu Prawnik Radzi.